Witam serdecznie. Tym razem podsumujemy sobie to, co działo się w moim portfelu w sierpniu 2025 roku, a mój kanał nazywa się Weź Finanse w swoje ręce. Zapraszam na odcinek. I jak zwykle krótko o tym, jak wygląda mój portfel i strategia. Mianowicie ja zakładam takie proporcje, jak widzicie na ekranie, czyli 40, 30, 20, 10. To jest modelowy portfel, ale tak jak zawsze podkreślam, najważniejsze są wagi, a nie to, co jest na którym miejscu. Na przykład równie dobrze ETF-y mogłyby mieć 40%, a obligacje 10%. Jak zaraz zobaczycie, wygląda u mnie to w praktyce tak, czyli obligacje zajmują w tej chwili 57%, ETF-y 15%, akcje 15% i złoto na ten moment to jest 12%. Także zeszliśmy z obligacjami od blisko 95%, powoli, powoli, plus mała tam sprzedaż była jeszcze w trakcie roku, do już poniżej 60%. I jak wygląda mój plan inwestycyjny? Trochę go zmieniłem niedawno, to znaczy odwróciłem rolę i 1000 zł będę wpłacał na konto IKE, na których trzymam akcje i rejty i o tym opowiadam w drugiej serii właśnie o inwestowaniu na koncie IKE, a tutaj skupimy się na tym, jak inwestuję pozostałą część, czyli 700 zł na koncie maklerskim, gdzie będę trzymał ETF-y, obligacje i złoto. Także zapraszam do oglądania. Tu jeszcze małe porównanie, jak wyglądał skład jeszcze dosłownie 2 miesiące temu. Akcje zajmowały 11%, teraz już jest 4%. Zostało mi jeszcze kilka akcji, tylko szkoda mi po prostu teraz ich sprzedawać, bo mam póki co spory na nich zysk, a nie chcę płacić podatku, ale myślę, że tak czy siak do końca roku już je przerzucę na konto IKE. I zacznijmy sobie od obligacji. W sierpniu nie było posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej, będzie dopiero we wrześniu, a w momencie tego nagrywania już jesteśmy po decyzji pana Glapińskiego. I jaka była decyzja? Otóż będzie druga obniżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych. I jak widzicie, główna stopa referencyjna spadła z 5% do 4,75%. I co się z tym wiąże? Póki co jeszcze oferta na sierpień i wrzesień, jeśli chodzi o obligacje skarbowe, pozostaje bez zmian, ale myślę, że już od października znowu to oprocentowanie spadnie, pewnie gdzieś o 0,2 lub 0,25%. Także póki co można jeszcze to kupować po starym oprocentowaniu i myślę, że nadal warto, szczególnie te 10-letnie obligacje EDO 6% lub obligacje 4-letnie Co i oczywiście jak ktoś chce, może kupić też stałoprocentowe TOS, tak jak ja. I tutaj krótkie porównanie właśnie na przykładzie trzyletnich obligacji skarbowych, jak wyglądało oprocentowanie na przestrzeni ostatnich miesięcy. Jak widzicie, w kwietniu było to 5,95, maj to już kolejna obniżka na 5,75, czerwiec i lipiec 5,65, a w sierpniu to było to 5,4. Także w przeciągu kilku miesięcy spadło to o ponad 0,5% i myślę, że ten trend będzie się cały czas utrzymywał. Jeszcze mała taka dygresja. Spodziewałem się wypłaty z moich trzyletnich obligacji po pierwszym roku. Niestety zgapiłem się trochę, nie doczytałem i wypłata odsetek z obligacji TOS nastąpi przy wykupie obligacji, czyli dopiero po 3 latach, a nie tak jak ja się spodziewałem, że będzie to co roku, jak w przypadku obligacji COI. Także jeśli kupujecie, zwróćcie na to uwagę, bo ja akurat na to nie zwróciłem uwagi. Czekałem na wypłatę odsetek teraz w sierpniu i się nie doczekałem. Będę musiał czekać jeszcze 2 lata. A dodatkowo jak wyglądała sprzedaż obligacji w lipcu? Najczęściej wybieranymi obligacjami były roczne. I zainwestowaliśmy blisko 3 miliardy 300 milionów. Zaraz za nimi były trzyletnie obligacje z wynikiem blisko 3 miliardy 100 milionów. Dalej to już raczej długo, długo nic. Na trzecim miejscu były czteroletnie obligacje COI, a łączna suma zainwestowanych pieniędzy, jeśli chodzi o lipiec w obligacje, to ponad 8 miliardów 226 milionów. I krótkie podsumowanie tego, jak zachowywały się obligacje w tym miesiącu. Zysk póki co to 2742 zł, a stopa zwrotu to 5,25% i w porównaniu do lipca, jak widzicie tutaj na ekranie, było blisko 2,5 tysiąca w lipcu, teraz jest 2740, czyli szybko licząc jakieś 270 zł więcej, o ile się nie pomyliłem. A oprocentowanie podskoczyło z 4,76 do 5,25. Przechodząc zatem do części ETF-owej portfela, tutaj też była mała skucha, ale o niej opowiem za chwilę. Przyjrzyjmy się zatem, jak wyglądają wagi portfela. Cały czas Nasdaq będzie powoli, powoli systematycznie spadał, bo po prostu tam inwestuję co miesiąc tylko 200 zł, a część obligacji, którą wypłaciłem w przeciągu roku, po prostu wszystko zainwestowałem w Nasdaq, stąd aż 3/4 portfela ETF-owego znajduje się w Nasdaqu, ale to jest część, która odkładam na przyszłość dla mojego syna, także co miesiąc teraz będę tam dorzucał po dwie stówki.
Stąd będzie powoli, powoli jednak ten udział procentowy spadał i na chwilę obecną Nasdaq zajmuje 74%, tutaj kolejny indeks to jest MSCI ACWI 11%, ETF na mWIG 46%, S&P 500 6% i ETF na sWIG 80 to jest 3% i one pewnie powolutku, powolutku będą sobie z miesiąca na miesiąc rosły. I tak jak mówiłem, do portfela wpadło za kwotę blisko 210 zł 3,5 akcji Nasdaqa kupione 11 sierpnia. Nie bardzo patrzę na to, czy to jest dołek, czy górka, po prostu co miesiąc kupuję. Oczywiście, jeśli coś by się trafiło, że będzie jakiś spadek, no to fajnie, a jeśli będzie wzwyżka, to też jakby mi to nie przeszkadza, mam zamiar regularnie to kupować jeszcze przez długi, długi czas. A jak się zachowywał ten indeks w tym miesiącu? Otóż doszło niecałe 1% na plusie, także po małym kroczku, cegiełka po cegiełce będziemy dorzucać kolejne sumy do tego portfela. No i tradycyjnie podział na sektory. 96% jeśli chodzi o podział geograficzny stanowi Stany Zjednoczone z Ameryką Północną, cała właściwie Ameryka Północna, reszta to jest praktycznie pomijalna, bo tam niecałe 3%. Głównymi sektorami, jeśli chodzi o technologię, to jest właśnie technologia elektroniczna, usługi technologiczne oraz handel detaliczny. I jak wyglądała analiza miesięczna, jeśli chodzi o wykresy? Jak widzimy tutaj sygnał był, że mocne kupuj, także ja się zastosowałem do tego i jak co miesiąc kupiłem za 200 zł. Kolejnym ETF-em, który dokupiłem, to jest właśnie IUSQ, czyli ETF MSCI ACWI na cały świat za kwotę blisko 500 zł. Kupiłem 1,3 akcji również tego samego dnia i również tutaj bardzo nie zważam na termin kupienia, po prostu staram się dokupować obojętnie czy ten ETF, czy inne z mojej puli regularnie i w długim terminie. I tutaj jak się zachował ten indeks w sierpniu, tutaj urósł o blisko 1,5%. A jeśli chodzi o podział geograficzny, to 65% to jest Ameryka Północna, 19% to jest Europa z Azją, 11% to jest głównie rynek chiński i reszta marginalnie. A co się składa? Również technologia elektroniczna, finanse i usługi technologiczne. I tutaj krótki wykres, jak wyglądał zwrot, jeśli chodzi o ostatnie 9 lat z tego ETF-u. Jak widzimy, tylko w 2018, jak i 2022 roku przyniósł straty na poziomie 9,5% oraz 18% w 2022 roku. Przez resztę lat wykręcał bardzo dobre wyniki na poziomie nawet blisko 24, 26 czy 22%. Także jeśli ktoś zainwestował w tym 2016 jak tutaj, sporo mógł do tej pory zarobić. I krótkie podsumowanie. Może jeszcze wcześniej, może jeszcze wspomnę o tym, z czym się zgapiłem, ponieważ tak jak wspomniałem w części obligacyjnej, czekałem na wypłatę odsetek, a to miało być blisko 2000 zł i za tą kwotę chciałem dokupić ETF mWIG40, jednak no jak wiecie, nie zostały te pieniądze wypłacone, także po prostu ten ETF dokupię we wrześniu za standardową kwotę. Myślę, że będzie to za 500 zł. Także co się odwlecze, to nie uciecze. Zysk w tym miesiącu to 1252 zł, a stopa zwrotu to 27,4% i w porównaniu do lipca doszło 50 zł. Stopa zwrotu minimalnie się pogorszyła, bo z 28,5 spadła na 27,4, ale ważne, że po prostu kwota się zwiększyła. A jak wyglądało złoto, jak się zachowywało w sierpniu? Już mogę Wam powiedzieć, że w momencie nagrywania tego odcinka złoto jest na swoich historycznych szczytach, czego tu jeszcze pod koniec sierpnia nie widać. Także na ten moment, co pokazuję, złoto dorzuciło kolejne 137 zł w sierpniu. A tak wyglądał wykres sierpniowy z portalu Stuk, gdzie złoto zaliczyło plus 2%. I tutaj jeszcze wynik z mojego Excela w odniesieniu do kursu z dnia zakupu złota, to znaczy ja kupiłem złoto w grudniu i co miesiąc 30 dnia po prostu podsumowuję sobie, jak wygląda sytuacja na rynku złota. Także sierpień zakończyliśmy z wynikiem blisko 16% na plusie. I co ważne, złoto teraz wybiło do góry i zakończyło jakby ten trend boczny panujący powiedzmy od kwietnia i maja. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie dalej. Mam nadzieję, że będzie dalej rosło. A tutaj jeszcze kolejna ciekawostka, jak wygląda cena złota w porównaniu do zakupów złota przez banki centralne. Jak widzicie, od 2022 roku, a można powiedzieć, że zakupy złota, jeśli chodzi o banki centralne, wystrzeliły.
W porównaniu do ceny złota. Cena złota jest jakby skorelowana z zakupami przez banki centralne. Myślę, że ten trend będzie się utrzymywał, być może trochę w mniejszym stopniu niż przez te ostatnie 2-3 lata, ale mimo wszystko dalej sądzę, że banki światowe będą się zbroić w złoto jako walutę stałą. No i porównanie, jak wyglądało to w lipcu, a jak w sierpniu. W lipcu zysk to był 1556 zł, a w sierpniu 1690 i zwrot poskoczył z 14,5% do 15,7%. Tu jak widzicie zysk to jest 1691 zł, a w momencie tego nagrywania to jest już prawie 2200 zł. Mam nadzieję, że ten trend się utrzyma i będę mógł to Wam pokazać w podsumowaniu września. I podsumowanie całego jakby portfela tej części maklerskiej. Tutaj udział walorów cały czas niezmiennie z dużym wyprzedzeniem. Na pierwszym miejscu są trzyletnie obligacje, w których mam ponad 33 tysiące, na drugim miejscu złoto i na trzecim miejscu dalej indeks Nasdaq. Tu jeszcze jak widzicie pozostało mi z akcji Develia, Asseco, PZU, Selena i Mirbud, aczkolwiek Mirbud i bodajże Selenę już też sprzedałem dosłownie 2 dni temu i odkupiłem na swoim koncie IKE. W międzyczasie też wpadła dywidenda z Orlenu i zaliczka z Kent, ale to zobaczycie w odcinku o moim koncie IKE. Jak wyglądał zwrot kapitału i benchmark z ostatnich 30 dni, co zobaczycie za chwilę, oraz jeszcze z poprzedniego miesiąca. Zwróćcie uwagę, od 1 do 30 lipca mój portfel był praktycznie ostatni poza mWIG 40, gdzie osiągnął 1% na plusie. No wiadomo, że to jest spowodowane tym, że 60% udziałów w moim portfelu to są obligacje, dlatego nie spodziewam się tutaj jakichś rekordowych wyników, ale cały czas stabilnie do przodu, bez większych wahań. Jednak zwróćcie uwagę na to, co działo się w sierpniu. Wszystkie indeksy pod koniec sierpnia, jakieś 21, 22, praktycznie pospadały, a mój portfel niezmiennie powoli, powoli, powiedzmy w tempie żółwia idzie do przodu i z przedostatniej pozycji wskoczył na drugie miejsce z wynikiem 0,83 do przodu i jest gorszy tylko od indeksu S&P 500, który wykręcił 2,4%. I tutaj bardzo fajna statystyka, bardzo ją lubię. Porównanie stóp zwrotu versus inflacja, jeśli chodzi o moje dwa portfele. Tutaj przedstawiamy kolorem brązowym, to jest ten portfel maklerski, o którym mówię, i on już bardzo, bardzo powoli zbliża się do granicy 30%. Jednak co bardzo ciekawe, na fioletowo zaznaczony jest mój portfel IKE, o którym mówię w drugiej serii.
Zobaczcie, jak go goni, w jakim niesamowitym tempie już praktycznie się ścierają i można powiedzieć, przynajmniej mam taką nadzieję, że wyprzedzi go na dniach. Jednak co najważniejsze, jeden i drugi portfel przebija inflację, która wynosi blisko 19% o prawie 8-9 punktów procentowych czystego zysku. Także to jest bardzo, moim zdaniem, bardzo, bardzo dobry wynik. I kolejna statystyka, którą bardzo lubię, czyli stopa zwrotu miesięczna. Sierpień tutaj wyglądał, no powiedzmy, dosyć słabo w porównaniu do całego roku. Gorszy był tylko luty, ale nie nastąpiło jakieś załamanie, tak jak w poprzednich latach w lipcu. Także lipiec był bardzo dobry, 1,1. Sierpień zamknęliśmy z wynikiem 0,44 i jak tak dalej pójdzie, to mam nadzieję, że do końca roku przebijemy granicę 10%. Także jestem bardzo tego ciekawy. Oczywiście bardzo by mnie to cieszyło. I tutaj ranking najlepszych miesięcy. Sierpień się nie załapał, także możemy przejść spokojnie dalej. Zysk w czasie, jeśli chodzi o ostatnie 30 dni, to doszło 783 zł. Wkład i wartość do tej pory wpłaciłem 79 tysięcy złotych, a wartość to prawie 86 900 złotych. Tutaj widzicie krótkie podsumowanie. Jak widać, stopa zwrotu, tak jak powiedziałem, blisko, blisko zbliża się do 30%. Na dole macie pokazany mój portfel całościowy razem z portfelem IKE na dzień 28 sierpnia. Jak widzicie, ocieramy się już o granicę 100 tysięcy złotych i to jeszcze bez dopłaty wrześniowej. W momencie, gdy to nagrywam, no mogę Wam już zdradzić, że 100 tysięcy zostało złamane, przekroczone o 300 złotych. Jest to zasługa głównie złota i obligacji, które cały czas prą do przodu, ale to wszystko się dowiecie w następnym odcinku wrześniowym. Tak samo stopa zwrotu przekroczyła już 30%. Mówię to oczywiście na chwilę, w którym to nagrywam. I na koniec pamiętajcie, że wszystkie zawarte tu treści są moimi prywatnymi opiniami, a przedstawione elementy są w formie pamiętnika i nie jestem doradcą inwestycyjnym. Inwestujcie swoje pieniądze samodzielnie i odpowiedzialnie. Dziękuję, że byliście ze mną do końca odcinka i zapraszam na kolejny odcinek za miesiąc. Do zobaczenia.